Oh, Laudetur Jezus Christus. Thank you very much. Is this some war council?
Czy mam stan wojny? Czy to jest jakaś rada wojenna? Czy naprawdę będziemy walczyć? O jaką sprawę? Z kim? Jakimi zasobami? Nie pomagamy Ukrainie, przedłużając tę wojnę. Nie pomagacie ludności ukraińskiej, która szuka schronienia, ucieka ze swojego kraju.
Well, dear colleague, it wasn't really a question.
Drogi kolego, to tak naprawdę nie było pytanie. Ten parlament od samego początku tej nielegalnej wojny przeciwko Ukrainie był dość zjednoczony. Chcieliśmy upewnić się, że zapewniamy pomoc wojskową, ale również w zakresie infrastruktury, w zakresie pomocy finansowej wspieramy ludność Ukrainy, która jasno powiedziała, że chce być częścią wolnej Europy, a nie chce w przyszłości być częścią Federacji Rosyjskiej, w której nie ma demokracji i nie ma wolności słowa. Dziękuję bardzo.
Oh, Laudetur Jezus Christus. Thank you very much. Is this some war council? Are we at war? Are we really going to fight for what cause? With whom? With what resources? You're not helping Ukraine by prolonging this war. You're not helping Ukrainian people who were looking for shelter, escaping their own country and the
Thank you for your question.
Well, dear colleague, it wasn't really a question, but let me assure you that this parliament, up until the beginning of this illegal war against Ukraine, has been quite united to make sure that we both military, but also in infrastructure and financially support the people of Ukraine, who clearly stated they want to be part of a free Europe and not to be part in the future of a Russian Federation where there is no democracy and no freedom of speech. Thank you very much.
Kolejna mówczyni, pani Zajączkowska-Hernik.
Na minutę.
Szanowni Państwo, Polska od początku wojny pomaga Ukrainie jak żaden inny kraj na całym świecie, przyjmując uchodźców, wysyłając swój sprzęt wojskowy, wspierając Ukrainę na forum międzynarodowym i mimo to nie możemy nawet liczyć na szacunek dla prawdy historycznej i zgodę na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej. Nie da się budować dobrych relacji na przemilczeniu. Trzeba powiedzieć prawdę. Rzeź wołyńska była ludobójstwem dokonanym przez Ukraińców w 1943 roku, gdy właśnie Ukraińcy w bestialski sposób zamordowali ponad 100 tysięcy polskich obywateli. Dziś Zełenski zakazuje nam o tym mówić. Jest roszczeniowy, niewdzięczny i bezczelny. Pojednanie powinno zacząć się od słowa przepraszam. Nie ma słowa przepraszam, nie ma dalszego wsparcia. Nie ma ekshumacji, nie ma dalszego wsparcia. Nie wierzę w mgliste obietnice dialogu po zakończeniu wojny. My, Polacy, domagamy się ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej, dopóki świadkowie tej tragedii jeszcze żyją. Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary. Dziękuję.
Thank you very much, madam. Our next...
Pan Braun chce skorzystać z błękitnej karty. Czy pan się zgadza? Czy pan się zgadza? Pan Braun, bardzo proszę. Proszę o zadanie pytania. Ostatnio Włochy wysłały swoje wojska na front wschodni. To było w 1941 roku. Czy pan... Przepraszam, przewodniczący przerywa. Przewodniczący przerywa.
Yourself personally going to fight for
Sorry.
Czy pan osobiście będzie walczył za sprawę? Jak pan chce tam pojechać, to niech Bóg pana błogosławi, ale proszę nie angażować innych. Proszę nie przysparzać cierpień Ukraińcom. <clears throat> Pan Gambino nie był w stanie pana usłyszeć, ponieważ nie działało tłumaczenie na mównicy. Czy może pan powtórzyć tylko pytanie? Z przyjemnością powtórzę. Panie pośle, ostatnio pana kraj wysłał wojsko na front wschodni. Miało to miejsce w 1941 czy 1942 roku. Czy sądzi pan, że rząd włoski powtórzy te wspaniałe manewry i jakich wyników państwo oczekują? Bardzo proszę, niech pan tam sam pojedzie i niech pan walczy. Teraz pan Gambino, 30 sekund.
Wydaje mi się, że wypowiedziałem się jasno. Premier Meloni powiedziała klarownie, że trzeba Ukrainę wspierać, wysyłając broń tylko w celach obronnych. Dziękuję.
Mr. Braun asked for a blue card again. Do you accept it? Do you accept it? Mr. Braun, please make a question.
Last time Italy sent its expeditional forces to the Eastern Front, it was in 1941.
No, no. Sorry. Wait, wait.
So do you, sir, expect your government to repeat this maneuver?
Sorry, Mr. Braun. Sorry, Mr. Braun, Mr. Gambino. Mr. Gambino cannot hear you. Wait, wait, please.
Are you yourself personally going to fight for whatever cause there in Ukraine?
Sorry.
By all means, go there. God bless you. But don't take everybody else with you. Don't make more
Mr. Brown, one minute.
Mr.
Ukrainian people suffer.
Brown, Mr. Brown, Mr.
I don't
Braun, Mr. Gambino was not able to hear you because translation was not working in the rostrum. Can you repeat only the answer, not the speech, only the answer?
I'd be happy to repeat. Mr. Speaker, Mr. Gambino, the last time your country sent military forces to the Eastern Front, it was 1941 or 42. Do you expect your government to repeat this brilliant maneuver, and what results do you expect to reach? Please, please go there by yourself.
Thank you very much, Mr.
Please fight for the cause.
Braun. Mr. Gambino, you have the floor for 30 minutes, for 30 seconds.
Credo di essere stato molto.
I think I was very clear. Prime Minister Meloni said very clearly that we need to support Ukraine by sending arms so that they can defend themselves exclusively.